Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiaj nadszedł czas na pierwszy odcinek z F C dwadzieścia pięć w stylu dobre, ale droższe, chociaż oczywiście realnie w tych czasach można to odbierać raczej jako szybki przegląd kilku dość ciekawych zawodników, więc bez zbędnego gadania przejdźmy do szybkiej budowy składu. Na bramce wylądował Alisson, który dostał szansę, bo dość często to właśnie on ratuje tyłek moim przeciwnikom, więc trzeba było sprawdzić, czy tak waleczny będzie także u mnie. Lewa obrona to jakżeby inaczej Ferland Mendy, co do którego raczej jasne jest, że w podobnym przedziale cenowym nie znajdziemy alternatyw, więc obecność Francuza była tutaj zapewniona, tak jak i obecność jego kolegi z kadry, który nie dość, że daje zgranie, to także na obecnym etapie gry jest zwyczajnie bardzo ogarniętym zawodnikiem, no i o tym wie już chyba każdy. Idąc dalej, nie zmieniamy narodowości, ale tym razem naszym oczom ukazuje się pierwsza karta specjalna, co do której chodzą głosy, że to jest dosłownie kopia Saliby, ale nawet wszystkie najważniejsze dla obrońcy statystyki na karcie są takie same u obu panów, więc w teorii powinna być moc, a póki co w praktyce na prawej obronie wyskakuje Kyle Walker, który znowu podobnie do Mendiego przez lata nieźle radził sobie na starcie gry, tylko że ogólnie no trudno jest też tutaj o inne alternatywy. Wchodząc natomiast w drugą linię, naszym oczom ukazuje się Thuram. Niestety nie Liam Thuram, a Kiprem, ale tak jak w przypadku Saliby, chyba każdy już wie, że ten gość też jest warty swojej ceny i przez to pierwszą, o wiele ciekawszą kartą w tym składzie został Bastian Schweinsteiger, umieszczony na lewej pomocy, ale oczywiście w trakcie gry Niemiec przeznaczony jest do dominowania środka pola i zresztą pomijając nieco niższe tempo, pozostałe statystyki wyraźnie dosięgają gangu Gullita. Do tego ma on między innymi rolę z dwoma plusami box to box, a ponadto złoty styl gry, długie podania, więc w teorii gość powinien być mocny, tak jak i występujący obok niego Cherki. Ostatnio Francuz trendował na Futbinie i kosztuje ponad trzysta tysięcy monet, a jednocześnie ma pięć gwiazdek sztuczek oraz słabszej nogi, plus dribbling i podania na poziomie ogarniętej ikony, więc niektórzy nazywają go reinkarnacją Fekira, no i rodzi się pytanie, czy on zasługuje na takie porównanie. Drugi S P O, przynajmniej w wyjściowym składzie, to John Barnes, który ogólnie ma trochę atutów. Rola skrzydłowego z podwójnym plusem, złoty styl technika i całkiem nieźle rozwinięte umiejętności, i to nawet takie, których od skrzydłowych wielu graczy nie wymaga, ale Anglik ma chociażby osiemdziesiąt cztery siły i grubą sylwetkę. Natomiast zamykając drugą linię, wybór mógł być tylko jeden. Dlaczego E A rozdało taką kartę za zadania, no to niestety zbytnio nie wiem, ale za to tak jak każdy wiem, że gdyby ta karta była dostępna na rynku, chodziłaby spokojnie po kilkaset tysięcy monet. No ale cóż, ona jest już dostępna dla każdego, kto raz w tygodniu pograł przez pół godziny karierę. Natomiast Zamykając ten skład, temat jest oczywisty. Trudno znaleźć w podobnej cenie lepszego napastnika od Sona, który ma przyzwoite tempo, złote finezje i aż osiemdziesiąt dziewięć strzałów. No Koreańczyk mógłby być silniejszy, ale i bez siły przy jego dryblingu i podwójnym plusie w roli napastnika dochodzenie do sytuacji strzeleckich no nie jest po prostu trudne. Tak więc wygląda ta ekipa. Jej cena to około dwa i pół miliona monet i w samym meczu grałem nią formacjami cztery trzy trzy, cztery pięć jeden i cztery cztery dwa. No ale co najważniejsze, pierwszy raz w tej grze pograłem ekipą wartą więcej niż milion, no bo ja zawsze przez pierwszy miesiąc gram czymś tanim i dopiero stopniowo sprawdzam, jak radzą sobie coraz to droższe składy. No a niestety między tą drużyną a taką ekipą za niecały milion jest sporo różnicy i grało się ewidentnie łatwiej, no aczkolwiek przechodząc do konkretów, tym, który najbardziej mnie tu zauroczył, jest i tak ten darmowy Adama Traore. On rok temu miał nieco słabszą kartę za S B C i grałem nim przez trzy miesiące, więc jasne było, że tutaj nie może być gorzej i gorzej nie jest, gdyż szczerze mówiąc w moim odczuciu z tą swoją unikalną sylwetką i siłą on porusza się lepiej nawet od Garetha Bale'a. No jest realnie szybszy, lepiej się kręci, na co ważne, gdy przyjdzie co do czego, podczas dryblingu byle zahaczenie przez rywala nie wytrąca go z równowagi, bowiem on ma aż dziewięćdziesiąt siły, więc no jest to świetny zawodnik do obiegania boiska na prawym skrzydle, który z tym tempem mocno wspiera nawet obronę i oczywiście jego strzały są nieco słabsze, no ale to zwykłe wykończenie, czyli jakiś zwykły strzał po skosie, czy też na krótki słupek, też często odwala świetną robotę, a dojście do takich sytuacji nie jest wcale trudne, skoro Hiszpan ma styl szybkość i jest silny, więc Traore to zgodnie z oczekiwaniami absolutny rzeźnik, o ile oczywiście wie się, jak z niego korzystać. I grający po drugiej stronie boiska Barnes, chociaż kosztuje prawie pół miliona monet, ogólnie nie wnosił tyle do gry co Adama. Zdobywał mniej bramek i mniej asystował, no ale Anglik po pierwsze ma mniej tempa i nieco gorzej się rusza, no a do tego jest też słabszy fizycznie, więc ogólnie jego strzały i podania są widocznie lepsze. Barnesem można pozwolić sobie na randomową kiwkę i przypadkowe wykończenie, bo on sobie z tym poradzi i to jest jak na ten etap naprawdę dobry zawodnik, który poradziłby sobie nawet jako striker. No zresztą rok temu grałem nim prawie do eventu Toty i teraz też się na nim nie zawiodę, ale ten darmowy Adama Traore robił w tej ekipie i tak więcej, więc no to wiele wyjaśnia. A przechodząc do innych zawodników, ciekawy jest tu oczywiście chociażby Schweini, który faktycznie podania ma bardzo dobre. Na rozgrywaniu zna się jak mało kto. Zagrania na dobie górą z racji na dodatkowe umiejętności wykonuje co do nogi. Gdy przyjdzie co do czego, potrafi też sieknąć gola ze skraju szesnastki. Natomiast jeśli chodzi o mobilność, no tu niestety jednak jest nieco gorzej. Niemiec porusza się trochę zbyt wolno, żeby szybko doskakiwać do przeciwnika i przecinać każde podanie.
Przy kontratakach też nie jest często pierwszym, który potrafi wrócić pod własną bramkę, a w ofensywie też nie jest mistrzem dryblingu, bo ma chociażby raptem siedemdziesiąt pięć zwinności, więc jest to jednak piłkarz bardziej statyczny i jak testowałem go gdzieś w grudniu w F C dwadzieścia cztery, zrobił na mnie wtedy lepsze wrażenie. Nie jest to na pewno zawodnik, który nadaje się do każdego stylu gry i bez wątpienia w defensywie więcej działał ten wielki, a mimo wszystko nieco szybszy Thuram, który ma też pokaźniejszy zasięg nóg, więc nie ma balaka i pewnie też przez to Schweini jest droższy, ale w moim odczuciu nie jest on wart ponad pół miliona monet. No aczkolwiek równie ciekawie sprawa wygląda z Cherkim, bo Francuz ogólnie w tym konkretnym zespole nie był zbyt widoczny i na pewno nie niszczył przeciwników tak skutecznie jak Fekir w przeszłości, ale jeśli chodzi przede wszystkim o taką ogólną mobilność i dribbling, da się po nim odczuć, że jak na etap października prezentuje wysoki poziom. No zresztą, grając nawet na skrzydle, on mając osiemdziesiąt jeden tempa często potrafił odskakiwać od najlepszych obrońców, więc jeśli chodzi o tę ruchliwość, Francuz jest nawet lepszy niż ukazuje to karta, ale jednocześnie to wszystko w każdym ustawieniu bardziej skupiało się na kreowaniu akcji, a nie dochodzeniu do sytuacji strzeleckich. Idąc dalej, Sona myślę, że omawiać nie trzeba, bo jego, jego finezję wszyscy dobrze znają, więc tym wyróżniającym się nieco rzadziej spotykanym zawodnikiem w tej ekipie jest jeszcze Varane, co do którego w moim odczuciu jest to nawet gość lepszy niż Saliba, realnie szybszy niż Saliba, a do tego wyższy niż Saliba, więc jest mimo wszystko spora szansa, że ten, kto go zrobi w S B C, będzie mógł nim pograć chociaż przez trzy miesiące, no może nawet do eventu Toty, bo to jest faktycznie taki stary dobry Varane, który daje bezpieczeństwo w obronie. No a mówiąc już ogólnie, tym zespołem grało się dosyć lekko, jest tu parę niedociągnięć, ale jest też wielu piłkarzy wartych kilkaset tysięcy monet i to po prostu czuć. Różnica w porównaniu do takich składów serii tanie, ale dobre, albo składów nawet za około milion monet jest spora i to niestety podkreśla fakt, że pay to win wszedł już do tej serii gier mocno. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!